Świat promocji, mega ceny i dobre okazje. To wszystko znajdą Państwo na kanale Gazetki Sklepowe. Bo jak to zawsze u nas bywa na naszym kanale, codziennie przedstawiamy Państwu gazetki Państwa ulubionych sklepów. Tym razem przyszedł czas na przeglądnięcie oraz zapoznanie się z najnowszymi promocjami katalogu Biedronki. Z pewnością i tym razem dowiemy się, co znalazło się w ofercie przemysłowej Biedronki, co będzie się opłacać i co fajnego możemy znaleźć w ofercie tego sklepu. Jak Państwo widzicie, oferta Biedronki przygotowała i tym razem wiele i sporo fajnych nowości. No ale to, co będzie nam przydatne, pozostawiam już Państwu do własnego wyboru. Mam nadzieję, że i w tej ofercie znajdą Państwo coś dla siebie. Tak więc życzę Państwu trafnych, fajnych i miłych i oszczędnych zakupów w Biedronce. I oczywiście moim końcowym zwyczajem zachęcam do lajkowania i subskrybowania kanału oraz życzę miłego dnia i do usłyszenia.